Kamera wewnętrzna Tapo C211 dostępna w eleganckiej czarnej wersji czyni ją doskonałym wyborem do ciemniejszych wnętrz. Urządzenie oferuje rozdzielczość 2K 3 megapiksele z pełnym polem widzenia 360 stopni w poziomie oraz możliwością śledzenia ruchu, co pozwala na bieżąco monitorować wydarzenia w pomieszczeniu. Zestaw funkcji takich jak dwukierunkowe audio, diody IR do 9 metrów, rozpoznawanie dźwięków, m.in. płaczu dziecka i wyznaczanie stref prywatności czynią z Tapo C211 wszechstronne rozwiązanie do monitoringu wnętrz sprawdzające się zarówno jako kamera bezpieczeństwa, jak i elektroniczna niania. Zarządzanie kamerą odbywa się za pomocą intuicyjnej aplikacji TP-Link Tapo dostępnej na urządzeniach mobilnych. Interfejs aplikacji pozwala na szybkie dostosowanie ustawień, podgląd na żywo oraz przeglądanie archiwum nagrań.